MGN najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Michał Waleszczyński,
Michał Waleszczyński-Lis.
jak krótkie przygotowania, tak krótka <laughs> walka niestety.
Ale żeś mi dosrał, ty. <laughs> No nie, kurwa, masakra, najgorzej, nie?
Ale taka prawda.
Nie, myślałem, że powiesz, stary, mega, w ogóle zajebiście. Nie no, żartuję, nie?
Nie no, znamy się też prywatnie, no ja ci tutaj nie będę, wiesz, głaskał, no.
Tak, nie no, powiem ci tak, w najgorszym, znaczy to już kilka razy już to powtarzałem, logika powtarzała mi jedno, zacznie się walka, on się wpierdoli w nogi, wpierdzieli i będzie tyle.
No to jasne, a co miał innego robić?
A ja uważam, że mam naprawdę mocną stary siłę ciosu i liczyłem na to, że jeżeli zdążę się wycofać i go strzelę, to padnie, nie? Mega mocno na to liczyłem. Też nie ukrywam, że to był mój jedyny gameplan, bo no wiesz, no w ciągu stary 2 dni no nie przygotujesz niczego, nie?
Nie no, ja oglądałem vlogi Klauta, także widziałem, jak tam się, wiesz, mówiłeś bardzo głośno o swoich przygotowaniach, <laughs> dwóch treningach chyba, tak?
Wiesz, co chodzi? Tak, dokładnie, dokładnie tak, wiesz. No więc tak, nie? Powiem ci w ten sposób, że gdyby to był jakiś gość, z którym miałbym konflikt, gdyby to był gość, który nie ma tak dużej przyszłości sportowej jak Konrad, nie wziąłbym tej walki, bo mi było mega wstyd przegrać, nie?
No.
Teraz też mi jest trochę wstyd, nie będę ukrywał, wiesz, ale nie czuję takiego moralnego niepokoju, że tak powiem, że wiesz, kurde, gość mnie zwyzywał, wiesz, o co mi chodzi, nie?
Nie, no tak, tak. No ja rozumiem, no nie?
Też nie ukrywam, że lubię bardzo Konrada prywatnie.
Niego nie da się nie lubić.
Wiadomo, że oczywiście tam przed walką musiałem sobie włączyć tryb, wiesz, destroy, nie? Ale to było jedyne, że tak powiem, słuszne nastawienie. No.
Słuchaj, ale powiem ci tak szczerze, tur, silny jak tur, co jest Konrad Karwat. On, nie widać u niego tych kilogramów, ale on waży 115 chyba kilogramów.
Widać. Widać, jak się mu przyjrzy z bliska, ja miałem okazję. Wiesz, on ma stary naprawdę mega grube te włókna mięśniowe, to widać, że to nie jest, wiesz, zrobione szybką bombą i szybką siłką, tylko to są naprawdę, wiesz, lata, lata treningu.
No miałeś. No. Lata, lata, lata.
I generalnie rzecz biorąc, powiem ci tak, myślałem, że będzie bił dużo mocniej, naprawdę.
No.
To tego się szczerze mówiąc obawiałem, jak już na mnie siedział, mówię, kurde, jak mi pierdolnie, to mnie znokautuje, a jednak nie, wiesz, ale to jak on stabilizował pozycję, jak już na mnie siedział, jak tymi biodrami potrafił mnie, wiesz, wbić w glebę i wykluczyć mi na przykład rękę.
No to jest trening też, nie?
Kurde, stary, siła dla mnie nie do przejścia, nie? Bez szans w ogóle. Nie.
Michał, ale jeszcze tylko, ty byłeś podpisany już wcześniej chyba z Klautem, z tego co wiem, nie?
No. Tak. Tak. Byliśmy podpisani już wcześniej, to była dla mnie sytuacja last minute, no, do tego tak wyszło.
Słuchaj, dobra, jedziemy dalej. Oglądałem twoje wywiady. Mocno pojechałeś po Prime. O co tam chodzi?
Ale jak mocno pojechałem w Prime?
No, takie gorzkie słowa tam poleciały.
Nie, bo nie, ale teraz nie, właśnie, bo teraz mówię totalnie poważnie, stary, ja widziałem tutaj wywiady te ze mną, tak, i widziałem te nagłówki, że Waleszczyński Lis bardzo ostro o Prime.
No. No. I wiesz co, i może to zrobiło taką narrację też, no nie?
Tak, ja wiem o tym, bo tak patrzę, mówię, ja byłem pijany jakiś wczoraj, nie, wiesz.
No. No.
A słuchaj, ja powiedziałem prawdę, tak, powiedziałem tylko tyle, że jeżeli Prime nie szanował mnie jako pracownika, bo tak się poczułem, no to ja nie chcę z nim pracować i odszedłem.
No. Mhm.
I to jest, wiesz, tyle, no w każdej robocie tak jest, nie? Wiesz, przychodzisz, szef jest dla ciebie niemiły, no to nie chcę ci się z nim pracować.
Mhm. No to elo.
No, dziękuję, więc wiesz.
Jak wyglądają te wasze relacje?
Żadne. W ogóle nawet nie pamiętam, kto za tym stoi, za tym Prime'em już teraz.
Nie no, słuchaj, no walka o miano prezesa musi być kiedyś w Prime.
Nie znam nazwisk.
Albo dobra, <laughs> bo zaraz Paweł Jóźwiak się zdenerwuje.
Kto? Paweł?
Nie, no jest Tomasz Bezrąk, jest przecież tam ten prezesem.
Nie kojarzę.
Nie kojarzysz?
Nie.
Przecież widziałem was nieraz na gali, obok siebie.
To nie, to musiał być ktoś inny. Nie, a tak poważnie, wiesz, kompletnie stary, nie chcę się wypowiadać na temat tych osób, że tak powiem, jakoś tam nasza sprawa prywatna została załatwiona w ogóle wczoraj.
Mhm.
Tak, dostałem telefon od Tomka, Tomek, a zresztą co ja tam się będę tu pierdzielił. Tomek jakby powiedział mi, że wiesz, potraktował mnie źle, że jest mu bardzo przykro z tego powodu, a ja powiedziałem, że no, to już nic nie zmienia i tak, nie? Więc wiesz.
Ale zachował się w porządku z tego, co...
Nie, nie zachował się w porządku w ogóle.
Nie?
Ani trochę, bo wiesz, jak narobisz komuś gnoju, jak potraktujesz kogoś naprawdę mega, mega, mega źle, a ja się starałem w tej federacji, naprawdę starałem. Ja jestem, wiesz, uważam, że każda federacja, która ze mną pracuje w jakikolwiek sposób, zawsze jest zadowolona.
No.
Nie ma takiej opcji, ja staram się być mega pro. Wiadomo, że każdemu zdarzają się jakieś, wiesz, jakieś błędy, no a wiesz, słuchaj, powiem ci tak, ja z szefem Cloutu w ciągu 3 dni przegadałem więcej niż w trakcie całej mojej kariery w Prime, kiedy, wiesz, próbowałem na przykład poruszyć jakiś temat, no to słyszałem, że słowo, nie mam czasu, nie mam czasu.
Kto jest szefem Cloutu?
Sławek.
Okej.
Mega gość, naprawdę.
Słuchaj, powiedz mi jeszcze tylko jedną rzecz, ale tobie z tym Prime'em dokładnie możesz powiedzieć, o co poszło, czy nie?
Będę trochę tak, wiesz, jechał naokoło, nie? Wszyscy wiemy, jakie były problemy, tak? Z czym mieli zawodnicy problemy. A u mnie jest ten sposób, że jeżeli na przykład umawiamy się na jakąś tam, nie wiem, umawiam się z tobą, że dasz mi za wyniesienie śmieci w twojej chacie 100 zł, nie? Ja dla ciebie pracuję za te 100 zł, wynoszę te śmieci, jest fajnie. Jeżeli raz mi powiesz, słuchaj Michał, mam problem, kurwa, no nie mam 100 zł, mam dla ciebie 80, zrobisz za 80, to ja powiem, no zrobię, nie? Ale w momencie, w którym po robocie, jak ja już wyniosę te śmieci, a jesteśmy umówieni na stówę, a ty mi mówisz albo 50 zł, albo się będziemy sądzić, no to ja odkładam słuchawkę i dziękuję.
O. Aha, no to rozumiem.
No rozumiesz, nie? Bo to wiesz, bo za pierwszym razem byłoby 50 zł, później byłoby 25 i tak dalej, a dla mnie to jest skandaliczne zachowanie, ja sobie nie wyobrażam, żebym w ogóle mógł, wiesz, robić coś takiego, nie? Nie ma opcji.
Słuchaj,
Ale poczekaj, ale jeszcze oczywiście, bo musiałem podpisać takie pismo, więc chciałbym wszem i wobec wszystkim widzom powiedzieć, że ta federacja, o której rozmawialiśmy, nie jest mi winna żadnych pieniędzy, jesteśmy w 100% rozliczeni oraz szczęśliwi.
Rozumiem, rozumiem. Dobra, jedziemy dalej.
A okej, myślałem, że już kończymy.
Nie, jeszcze mam jedno pytanie. Słuchaj, widziałem, że wypowiadałeś się też na temat Amadeusza Ferrariego.
Na luzie. No.
A wy nie trenowaliście przypadkiem razem na macie? Przecież ty chodziłeś do Akademii, do Adama Oknińskiego.
Wiesz co? Tutaj też jest kolejna kwestia a propos nagłówek, a propos miniatur i a propos nagłówek. Ja zobaczyłem nagłówkę chyba na Fansportu Ferrari to pseudo-gangster, że mówię coś takiego o nim. Czy ja ci powiem tak.
Ja w ten wywiad nie wchodziłem, dlatego pytam teraz, no nie?
Okej, ale pewnie dlatego widziałeś tylko miniaturę, nie? No.
Dokładnie dlatego pytam.
Róbcie te miniatury normalne, słuchajcie, serio. Z Ferrari jest taka sytuacja, jakby z mojej perspektywy. Ja chłopa nie znam, podałem mu parę razy rękę. Spokojnie, Amadeusz, nie będę ci wpadał do hotelu. Wiesz, też mam tatuaże, ale nie będę wpadał z pałą i krzyczał, bo potem skończę jeszcze z połamaną szczęką i w więzieniu. <laughs> Wiesz, co chodzi? Nie, ale tak poważnie, no to znam parę osób, które go znają, mówią, że prywatnie jest on na maksa zajebisty gość, nie? Że jest mega, mega spoko. Mi osobiście nie podoba się kreacja medialna. Ma mi się prawo nie podobać, nie? On taki jest, wiesz, chciałby być taki bardzo mroczny, taki piekielny. Moim zdaniem nie jest, ja w jego oczach widzę, że jest dobry chłopak, wiesz co chodzi, tylko mocno udaje, więc kreacja medialna mi się nie podoba. Prywatnie go nie znam, aczkolwiek słyszałem, że jest mega takim skromnym, o dziwo i spoko gościem, nie?
Czyli nic do niego nie masz ogólnie.
No nie.
Michał Waleszczyński bardzo ostro o Amadeuszu Ferrari.
Chociaż nie, dobra, a właśnie, że mam! Dawaj, Amadeusz, robimy walkę, nienawidzę cię. 400, no, w ogóle zajebiście, ła.
A to was w sumie tych piekielnych już jest, znaczy mogła być trójka w tych frikach. Ty, Amadeusz, no i Diablo miał też być, nie?
No. No nie no, Diablo nie ma we frikach, prawdziwym Diablo jestem ja, tak byłem nazwany w serialu Septagon. <laughs> A co do tego Władcy Piekieł, no to kurde, nie wiem, Amadeusz był kiedyś w piekle, myślisz?
Tak, ja wiem, no. No, mówił, że kiedyś sprzedał duszę diabłu przecież na konferencji.
Oj, ja jestem diabłem i niczego mi nie sprzedał.
<laughs> Słuchaj, no to co, czekamy w kolejnej walce też na te piekło w walce z twojej strony, Michał.
Tak, słuchaj, teraz rozpoczynamy jakiś tam okres przygotowawczy, powiedzmy, na początku muszę wylizać rany, szczerze mówiąc nie wiem, czy mi coś jest. Chyba nie, jakiś mam mocno obrysowaną gębę?
Tu, z tej strony.
No, ale to wiesz, nie jest nic, co jakoś tam by mnie ograniczało, no stary, muszę teraz się wziąć, ogólnie rzecz biorąc miałem zacząć trenować od poniedziałku, do jakby kolejnej walki, no ale już przetrenowałem w klatce.
Dobra, co, słuchaj, no to dziękuję ci bardzo i do zobaczenia.
<laughs> Dziękuję bardzo, serdecznie pozdrawiam, widzimy się, dzięki.
No, dziękuję.